Siemanko widzowie.
Siemanko widzowie, w tym odcinku będziemy grali w Minecraft. Dzisiaj ze mną mój brat Robert. No powiedz coś. Dobra, no będziemy po prostu, kto lepszy domek zbuduje, więc tu mamy już przygotowane stanowiska. Numer 1 i numer 2. Więc zaczynamy. Masz stopę. Pokaż widzom, żeby nie było 3 minuty.
Żeby nie było 3 minuty, więc 3, 2, 1.
3, 2, 1, start! Zaczynamy sobie, weźmiemy to. Sorki za odgłosy w tle. Nie będzie za duży. Mówię to od razu.
Jakby co, to się nie przejmujcie, że tutaj takie, no, taki dirt jest.
Dobra, za duży trochę. No. Zresztą nagrywaliśmy inny odcinek, ale nie wyszło, więc chcieliśmy usunąć to.
Jeszcze 2 minuty. Patrzcie, żeby nie było.
Tutaj mamy jeszcze drzwiczki. Takie ścianki. Tutaj źle zrobiłem. Jeszcze na daszek tylko coś wezmę zaraz.
Jeszcze minuta 30.
Co? Może być czasami niedokończony ten domek.
Minuta.
Przepraszam za to was widzowie. Weźmiemy jeszcze takie to. To.
Mam taki daszek, teraz ile...
30 sekund jeszcze.
Dobra, to mogę coś tutaj zrobić jeszcze. Tutaj nie. Tak, jakieś łóżeczko jeszcze zrobimy.
10 sekund.
Nie wiem, piecyk, crafting, crafting, piecyk, skrzyneczka. Dobra, już nie zdążyłem, widzowie. I tutaj tak się to prezentuje. Tak się tu prezentuje domek na zewnątrz. O, tutaj drzwi mi się źle postawiły.
Ale możesz to poprawić.
No, tu już poprawię tylko. A, tutaj są takie rzeczy tylko. Nie szalałem, nie szalałem, powiedzmy szczerze. Więc tak się prezentuje domek. 3 minuty. Nic ciekawego.
Szybki, prosty, fajny.
No. Naszym zdaniem oczywiście. Piszcie swoje opinie w komentarzach. Teraz czas na kolej mojego brata. Już tylko usuwamy tu itemki, żeby było fair. Już ma. Jeszcze tylko włączymy stoper. Tutaj 3 minuty. 3, 2, 1, start!
Najpierw weźmiemy krzaczki. Ło.
Oczywiście nie zapomnijcie o subie i lajku na tym kanale. Z dzwoneczkiem oczywiście subik.
Beton. Bierzemy czarny, biały. Dobra, i budujemy.
No właśnie, nie możesz zniszczyć tabliczki, pamiętaj. Będzie taki, nie wiem, co to może być. Taki czarno-biały po prostu będzie takie paski.
O.
Jeszcze 2 minuty.
No, to dam radę.
No właśnie, jeszcze podłoga, dach. Nie wiem, czy się uwiniesz.
Nie tu.
Tutaj brat się pomylił. Jeszcze ma półtorej minuty.
Szybciej rób. Tak. Nie. Ciągle mi się tu myli. Półpłytki gdzie są? Dobra, tu.
To są półpłytki z kwarcu, a tamto to był beton. Masz jeszcze 40 sekund.
Dam radę jeszcze. Chyba.
Właśnie, jak w takim tempie, to nie wiem. To nie wiem.
Zależy, jak mi pójdzie.
I drzwi jeszcze. Jeszcze 15 sekund. No i ryzykujesz tymi krzaczkami. 5, 4, 3, 2, 1.
Jest.
Koniec. Tak się prezentuje domek mojego brata, czyli Roberta. Piszcie w komentarzu, który jest lepszy.
Jeszcze w środeczku.
Oczywiście w środku jeszcze pokaż.
No taki normalny, taki malutki, skromny domek.
Pusto, pusto. Więc dajcie znać swoje opinie w komentarzu. Nie zapomnijcie o subie i lajku z dzwoneczkiem na tym kanale. I co więcej. Nie dodawaj nic, Robert. Ej, ej, ej.
<laughs> No nie.
Nie ma tu oszukiwania.
Ale zrobiłem równe wymiary, nie to co ty.
Ładnie, ładnie ci wyszło. No, więc to tyle chyba w tym odcinku. Nie zapomnijcie o subie i lajku na tym kanale. Do następnego!